No, jesteśmy jeszcze raz w kaczym przedszkolu. A czy przybyły jakieś młode pisklęta? No być może... A nie, te to są już trochę starsze. Chcę policzyć, ile jest e, kaczek pstrodziobych młodych. Na razie w ogóle nie widzę, rodzina gdzieś schowana. Natomiast przed momentem była ciekawa sytuacja. O, o widać, patrzcie, patrzcie. Dwa kaczory ściga krzyżówkę. U kaczek bardzo często dochodzi do gwałtów. E, szczególnie w tym okresie, kiedy już większość... I dwa jeżyki. Hop. One od dłuższego czasu uporczywie ją ścigają. Dwa samce. E, no nagromadzenie hormonów jednak jest dosyć duże i, i, i bardzo często chodzi, dochodzi nawet do takich, e, do zatopienia mm, e, na przykład samicy i zabicia samicy. E, to jest szczególnie niebezpieczne, kiedy większość samic już siedzi na jajach, kiedy pary już są, są i kaczki pstrodziobe. Kiedy pary są już dobrane i kaczki później siadają na jajach w tym następnym etapie i w tym momen-, i w tym <clears throat> momencie no jest bardzo mało samic zostaje w puli. No a w samcach nadal e, testosteron, że tak powiem, cały czas. E, tak patrzę tutaj, bo są kaczki pstrodziobe, ale nie widzę piskląt. Czyżby tak jak w zeszłym roku z tych yy, ośmiu w tym roku nic nie zostało, nie wiem, po dwóch dniach. Pięć było dwa dni temu. Nie wiem, no nie chcę ich płoszyć. Może tam w trzcinowisku siedzą jeszcze. No ale nie udaje im się. Jak widzę. Chociaż może przesadzam. No, wydawało mi się, że zrobię jeszcze zdjęcia jakieś ładne z piskląt. Wygląda na to, że, no, że nie. No nie wiem, co się stało. To jest dziwne, bo reszta y, kacząt, na przykład kaczek krzyżówek, y, pozostaje tutaj i nadal jest. Natomiast tutaj nie widać, żeby były generalnie. Okej, myślałem, że w tym roku jednak... A może nie uprzedzajmy faktów, zobaczymy, jak to będzie, trzeba będzie poobserwować jeszcze.